Bardzo na rękę.
Tak, ale to y, dość trudny obiektyw y, przy takiej fotoreporterce, prawda?
No na przykład w przypadku niektórych zdjęć powiedzmy było to łatwiej, natomiast jeśli chodzi, nie wiem, o takie zdjęcie, gdzie aparat nie, obiektyw nie posiada autofokusa i trafienie z ostrością, tak jak właśnie o to mi chodziło, kiedy Otto, zresztą wicemistrz olimpijski, biegł i ustawienie tak ostrości, że przechodziła przez twarz, jak i była na ludziach, którzy obserwują go z tyłu, no było to bardzo ciężkie. Natomiast no, ciekawą rzeczą są wyzwania, dlatego też postanowiłem zrealizować w ten sposób ten materiał.
Ale to miałeś formę jakby narzuconą przez zleceniodawcę, czy już miałeś y, dowolność i, i powiedzmy wymyśliłeś sobie tak?
Zleceniodawca ogólnie akceptował typ mojej fotografii czarno-białej. Jak mu zaproponowałem taką formę, to mu się bardzo spodobała, więc powiedział, żebym robił zdjęcia i w tym momencie, jak otrzymał materiał, to był bardzo zadowolony, bo mówi, że było to coś, coś innego niż tradycyjny właśnie taki materiał zrobiony ze skoków o tyczce, że widać te emocje i cała, całe sytuacje, które towarzyszą temu.
A tak się spytam, bo nie widzę tego nigdzie u ciebie. Robiłeś coś w związku z Euro albo z Olimpiadą?
Nie.
Gdzie byłeś?
Czasami robiłem to zlecenia komercyjne, czasami w domu. Jakoś ten temat euro, no tylu fotografów biegało dookoła tego, w Szczecinie akurat się nic nie działo.
A tutaj ilu było fotografów? Bo pewnie też było dużo, no to, to wiesz, przy każdych wydarzeniach jest mnóstwo fotografów, a potem ciężko znaleźć fajny materiał. No.
Może tak być, natomiast yy, raz, że nie myślałem tak konkretnie nad euro jako jakimś projektem. Obserwowałem to, co się działo. Yy, może dlatego też, że nie do końca mnie ten temat interesował. Wiem, że bardzo fajny materiał, zresztą go widziałem, zrobił Paweł Piotrowski, obserwując euro w telewizorze.
Tak, oglądaliśmy sobie tutaj na naszym pierwszym spotkaniu ten materiał.
Więc no, Paweł miał konkretny pomysł, który bardzo fajnie zrealizował. Ja takiego pomysłu nie miałem, realizowałem w tym momencie inne rzeczy i wydaje mi się, że no każdy z nas, dlatego każdy z nas jest inny i każdemu co innego odpowiada. No, mnie akurat temat euro jakoś nie bardzo tak, szczerze mówiąc, podpasował. Nie byłem tym jakoś tak bardzo zainteresowany, żeby to fotograficznie udokumentować. Natomiast ten temat uważałem, że nawet nie tyle, że jestem ze Szczecina, dlatego ten temat zrobiłem, no ale w momencie odbywania się takich zawodów i gdzie mamy do czynienia z sytuacjami takimi na przykład jak tutaj, gdzie mężczyzna skacze przez tyczkę, ale w tle widzimy wieżowce i wygląda, jakby były na poziomie tyczki, no, no dziwnie takie sceny wyglądają. A z jednej strony są bardzo ciekawe, bo nie słyszałem, żeby aż na świecie tak dużo się takich zawodów odbywało. A w Szczecinie bodajże to już chyba ósme zawody są takie. I za każdym razem udaje im się ściągnąć przynajmniej jakąś jedną e, gwiazdę, tak jak w tym roku był wicemistrz olimpijski Otto.
Czy takie zdjęcia właśnie, no to również było bardzo ciężko złapać w momencie ustawienia ostrości dokładnie na twarz, kiedy przeskakiwał przez styczkę, przez linię. Poprzeczkę.
Czy są jakieś pytania z sali?
Ja mam pytanie.
O, na to czekałem.
Ja mam takie pytanie, bo tu mówiłeś na przykład tu o, o planach na post i tak dalej, mówiłeś, że, że nie warto mówić, czy tam pokazywać rzeczy, które, które jeszcze nie są skończone, a z drugiej strony robisz ten teatr życia, który mówisz, że jest nieskończony, a cały czas go pokazujesz, tak? Czyli jak gdyby w drugą stronę, gdzie większość jednak fotografów raczej czeka na zakończenie jakiegoś tam projektu, tak jak Rafał Milach czekał siedem lat, tak? Jak tworzył swoje Seven Rooms na przykład.
Ale Seven Rooms było chyba pokazywane wcześniej, nie?
Seven Rooms bardzo często był pokazywany, on robił go, jak ja poznałem Rafała, to już widziałem y, początki Seven Rooms. Natomiast Teatr Życia, ja już to wcześniej mówiłem, jakby pierwszą część Teatru Życia zamknąłem, dlatego y, wysłałem ten teatr na festiwal w Łodzi, gdzie otrzymał nagrodę. I to była taka pierwsza część, którą uważałem, że już mogę pokazać i jestem pewny, że jest to coś, co pokazuje pewną ideę, które, którą sobie narzuciłem sam. Natomiast no, jest to projekt wieloletni. Można powiedzmy nie pokazywać, natomiast z racji tego, że ten projekt tak czy tak wcześniej pokazywałem wielu fotografom, kiedy nie był jeszcze skończony i mnie sami nakłaniali, żeby już go pokazywać, ponieważ pokazywanie tego projektu umożliwia mi też dostanie grantów. Nigdy nie wiadomo, kto, na, kto nawet w internecie trafi na taki projekt, a jest to w obecnych czasach naprawdę ciężkie, żeby dostać konkretne pieniądze na jakiś projekt, tym bardziej projekt, gdzie jeżeli by mi się udało dostać pieniądze, to Teatr Życia mógłbym zamknąć dwa trzy lata, a jeżeli nie, no to niestety podejrzewam, że możliwe, że jeszcze najbliższych pięć lat będę go realizować.
No właśnie ten projekt nie wygląda tak, znaczy wydaje mi się, że to jest taki typ projektu, który można realizować całe życie tak naprawdę. I nigdy go nie skończyć. A ty z drugiej strony właśnie pokazujesz, a z drugiej strony wiesz, że chcesz go na przykład skończyć po wizycie w Japonii. Czyli masz jakiś tam określony cel, tak?
No mam pewien cel, ponieważ e, naprawdę uważam, że zepnę go w takie porządne klamry po wizycie w Japonii. Chciałbym jeszcze inne kraje odwiedzić, e, żeby powiedzmy dalsze etapy jego realizować, natomiast jak to się uda, to nie, człowiek nie jest w stanie powiedzieć. No niestety miałem, tak jak Emfazis chciało mi pomóc, niestety się nie udało, teraz próbuję przez Ministerstwo Kultury. No zbieranie samemu pieniędzy niestety jest bardzo ciężkie, tym bardziej wyjazdy za granicę, gdzie Japonia nie jest tanim krajem, tak samo jak na przykład, nie wiem, wyjazd do Australii czy do Korei. No to są kraje, gdzie niestety no trzeba mieć odpowiedni budżet finansowy, żeby wyjechać, mieć zabezpieczenie na to wszystko.
Ja mam takie pytanie. Mówisz o idei, która ci towarzyszy podczas robienia tego materiału. W związku z tym, dlaczego Japonia? Bo to jest chyba pierwszy taki świadomy wybór, bo mam wrażenie, że pozostałe materiały, czyli to, co robiłeś w Polsce, Ameryka czy Wenecja, działy się trochę w związku z tym, że tam byłeś, z zupełnie innego powodu niż realizacja tego materiału. A Japonia jest, czy jest pierwszym krajem świadomie przez ciebie wybranym i dlaczego, dlaczego akurat Japonia? I coś więcej o tej idei, która ci towarzyszy podczas robienia tego materiału. Co chcesz tak naprawdę na końcu pokazać, jak będzie to kompletny materiał?
No, jeśli chodzi o wcześniejsze, e, powiedzmy, miasta, kraje, w których byłem, no to tak jak wcześniej mówiłem, nie był to projekt taki, e, gdzie konkretnie zakładałem, że coś zrobię, ponieważ e, będąc w jakich miejscach, realizując inne projekty czy zlecenia, miałem możliwość dodatkowo realizacji. I teraz, kiedy ten projekt jest już szerszy, ponieważ obecnie mam około trzydziestu do trzydziestu pięciu zdjęć, które mogę pokazywać i w tym momencie mniej więcej nakreślę, o co mi chodzi. Mogę rozmawiać właśnie z ludźmi, gdzie chciałbym dalej go rozwijać. Jeżeli chodzi o Japonię, ponieważ Japonia dlatego to jest jeden z najbardziej, to jest chyba technologicznie najbardziej rozwinięty kraj na świecie. I wiele rzeczy, które tam zachodzi, ludzie, którzy bardzo często właśnie przebierają się za ludzi, za osoby związane z tą kulturą anime, czy są sytuacje, gdzie na przykład na dachach wieżowców są lunaparki dla młodych osób, czy e, jeśli chodzi o Japonię, to ogólnie też jest taki dość duży dysonans między tą tradycyjną kulturą starodawną, a tym rozwojem technologicznym, no to wszystko powoduje właśnie, to jest to, czego ja szukam da, dalej do tego projektu i Japonia by mi dodatkowo pozwoliła to nakreślić. Rozmawiając z fotografami z zagranicy, również z Peterem Van Anknelem, kiedy byłem na festiwalu w Hanowerze, sami mi podpowiadali również kraje, ponieważ no ja nie mam możliwości tak dużej podróżowania. Właśnie podpowiedzieli między innymi Koreę, które również jest podobno krajem pokazującym bardzo duży rozwój technologiczny i te wszystkie właśnie takie dziwne rzeczy dziejące się dookoła. Więc yy, dlatego Japonia, a jeżeli chodzi o końcowe zamknięcie, no to tak jak na początku mówiłem, chciałbym, żeby to był projekt właśnie nie dający konkretną odpowiedź, a raczej zadający pytanie, że żyjemy w pewnym świecie, który się rozwija i powoduje pewne jakieś takie niejasności, gdzie wiele osób tak naprawdę, no w Japonii są przypadki bardzo często samobójstw, ponieważ ludzie albo sobie nie dają rady z tym, co się dzieje. I chodzi mi po prostu o to, żeby bardziej podziałać na tej zasadzie, że człowiek zada sobie jakieś pytania po obejrzeniu tego projektu i będzie właśnie taki, powiedzmy, rozegrany między tym, co się dzieje, a tym, co jest jakby kreowane.